Witamy w naszej pierwszej wideorecenzji. Chciałem zaznaczyć, że ja żadnym specjalistą nie jestem, jestem zwykłym graczem, więc ta recenzja też będzie z punktu widzenia zwykłego gracza, takim jakim jesteście również wy. A dzisiaj mowa o wielkim i pięknym monitorze od AOC. Jest to monitor, pozwólcie, że sobie spojrzę na nazwę, G2 Series AOC 24 G2ZU24. Kochani, w ogóle cóż za zaskoczenie, okazało się, że taki sam monitor posiadamy też tutaj, i tutaj, i tam, i ogólnie parę też w innych salach, no i ogólnie wszędzie, w ogóle nie wiem, jak to się stało, ale śmieszna sprawa. Trzy rzeczy, które musicie o nim wiedzieć, to po pierwsze matryca IPS, 240 Hz i 1000 punktów przyjemności z użytkowania. A tak naprawdę zaraz wam pokażę, co się kryje w tym bydlaku. Z fajniejszych rzeczy to to, że na przykład menu możecie sobie zmienić na język polski. No my akurat gadamy po angielsku, więc English is not problem for us, ale jeżeli chcielibyście po polsku, no to możecie sobie zmienić. Dobra, takich z fajniejszych rzeczy. Ogólnie ten monitor ma wgrane cheaty, proszę bardzo, jedno kliknięcie i mamy celownik na środku i na przykład włączacie sobie w CS-ku i no-scopy wchodzą o tak normalnie i każdy mówi, że cheater, a ty tak naprawdę masz tylko celownik na monitorze. Powiedzmy może trochę o designie tego monitora. Zacznijmy od nóżek, podstawy, na których monitor się trzyma. Jest ona w kształcie litery V, V jak Wiktoria, czyli zwycięstwo. No i mamy też tutaj czerwony akcent, czerwony dodaje szybkości, agresywności, no i ogólnie fajnie wygląda. Posiada również minimalistyczną obramówkę, jest ona bardzo smukła i nikomu, jeszcze chciałem powiedzieć, nie przeszkadza. To fajna i z tyłu tutaj możemy zmieścić albo trzy palce, albo bardzo dużo kabli. Monitor możecie obracać o ile chcecie, nie powiem wam o ile stopni, bo na pewno wam wystarczy. Patrzcie, na przykład tak mogę obrócić tak, mogę tak do siebie albo w tą stronę, no po prostu możecie go obracać jak chcecie. Ja jako prawy profesjonalny gracz lubię sobie ustawiać monitor właśnie w taki sposób, no i dzięki tym nóżkom właśnie mogę to robić. No i właśnie tutaj mamy pierwszy przykład, to o czym przed chwilą mówiłem, że każdy lubi sobie ustawiać monitory tak samo jak ja. No i tutaj mamy pierwszego gracza, który ustawił sobie centralnie monitor pod CSK.
Musi zabić kogoś, bo to będzie na filmiku.
Dobra. O, AWP, dobra. To jest najdziwniejsza, najmniejsza i najśmieszniejsza myszka, jaką w ogóle widziałem. Ale ogólnie bardzo mi się podoba. Nie dla mnie, bo jest za mała, ale no na pewno jest ciekawa. Dobra, pogadajmy sobie trochę o wejściach w tym monitorze. Mamy jeden DisplayPort, dwa HDMI, 4 USB, no i zasilacz, więc ogólnie jest więcej portów niż w całym Gdańsku, no i nigdy tego nie użyjecie. No, moja recenzja może nie jest za bardzo wiarygodna, więc pytajmy innych, co sądzą o tych monitorach, więc siema Mati, co sądzisz o tym monitorze?
Siema. No, bardzo fajny monitor, 240 Hz. Fajnie ma, no. W CS-a gram, Fortnite'a.
To elegancko tutaj.
Tylko waka dostałem, więc jutro dopiero pogram ponownie.
Ale to nie wina monitora. Po prostu za dobrze grałeś na tym monitorze.
No nie widać. Za dobrze grałem i się zdenerwowałem i wyszedłem.
Jak ci się gra na tym monitorze? Jakby pierwsze wrażenia jakie?
No bardzo dobrze, bardzo, bardzo dobrze.
Tak.
Bardzo dobrze mi się gra.
I co, kolory fajne i tak dalej?
Tak, bardzo dobra.
Co sądzicie o tych monitorach i co w nich lubicie?
No, ogólnie są bardzo fajne, bardzo, bardzo bym taki chciał.
Duże. I fajne, bo są duże.
I pewnie drogi bardzo.
Tak, bardzo ładnie.
Jest bardzo fajny, wygodny.
No.
W ogóle.
Podsumowując, monitor siedzi, oceniłbym go 240 na 10. Jeżeli grasz FPS albo nie tylko, to na pewno się na nim nie zawiedziesz. Jest bardzo dobra jakość, jest bardzo dobra cena, elegancko.